Cześć, to jest Spam. Jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często, co papieskie niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na początek Anioła Pańskiego. Zapraszam.
Niektórzy ze stałych widzów prawdopodobnie tęsknili do postaci sztandarowej dla spamu. Czy to źle świadczy o prowadzącym, że nie jest symbolem nawet dla własnego formatu, tylko jest nim ktoś zupełnie inny? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach.
A właściwie to mnie pocieszcie.
A ja tymczasem opowiem wam bajeczkę. Przygotujcie się na festiwal cytatów. Jutro głosowanie nad konwencją o przeciwdziałaniu przemocy wobec kobiet, więc episkopat protestuje. Dlaczego? Bo nie ma lepszego wiernego niż bita kobieta. I kawałek później. Opozycja ma więc interes we wspieraniu Kościoła, a Kościół w ubezwłasnowolnieniu kobiet. Gdy bowiem te będą miały bezpłatnych prawników i terapeutów, przestaną korzystać z usług spowiedników i księży. Tyle profesor Środa o Kościele. Jak zwykle mam problem z wyborem cytatów, więc jeżeli ktoś z Was poczuje niedosyt mimo wszystko po tym programu, to naprawdę zapraszam do lektury. Warto na początek zaznaczyć, że w Polsce przemoc wobec kobiet jest marginalna w stosunku do tego, co dzieje się w Unii Europejskiej, a przy okazji mamy dużo większy odsetek ofiar przemocy domowej, które zgłasza tę sprawę na policję. I niekoniecznie musi to być mój katolski wymysł, bo te dane mam z różnych źródeł, na przykład z Racjonalisty. Oczywiście nie znaczy to, że problemu nie ma. Chodzi o to, że ten problem jest dużo mniejszy niż w państwach, które te konwencje przyjęły. A to wszystko przy tradycyjnym modelu rodziny i dostępie do spowiedników. A propos, można się wyspowiadać, że jest się bitą, dać na mszę, żeby więcej nie bił, zorganizować kółko różańcowe bitych kobiet, dostać w konfesjonale poradę, że należy się modlić, względnie pościć, by wszystko przetrzymać i zachować rodzinę. A jak mąż zabije, to trudno, będzie kolejna msza. Jak cierpisz, to pamiętaj, że Jezus też cierpiał. Jeśli, drogi widzu, nie wiedziałeś, że taka jest nauka Kościoła, to teraz już wiesz. Zatem wstań, idź do swojego proboszcza, zapytaj, złóż apostazję, a potem znowu idź i nie grzesz więcej. Przepraszam za kpinę, ale na ten poziom ignorancji zaradzić nic nie mogę. A tytuł artykułu brzmi: Episkopat protestuje, niech raczej poczyta. I vice versa. Au revoir. Jak natomiast konwencja ma się do homoseksualizmu, nie mam pojęcia. Prócz może tego, że episkopat wyraża jakieś wewnętrzne fobie kleru, bo przecież celibat nie jest stanem normalnym. Stąd histeryczny strach przed gejem jest wprost proporcjonalny do pokus, na jakie wystawieni są żyjący w celibacie księża. Ale to jest wewnętrzna sprawa Kościoła. Po co episkopat ją uzewnętrznia? Negatywne nastawienie do homoseksualizmu w Kościele bierze się z celibatu, jak już wiecie. Pomijając fakt, że jest to jedna z bardziej obrzydliwych insynuacji, na jakie kiedykolwiek trafiłem, to warto ten argument zapamiętać. Można z niego zrobić użytek, gdy w innym miejscu profesor Środa napisze, że Kościół od zawsze ich dyskryminuje, a w jeszcze innym miejscu, że celibat wprowadzono w średniowieczu. Aha, i celibat nie jest stanem normalnym. Zanotujcie to sobie również, bo przyda wam się, gdy ktoś się będzie oburzał na słowa arcybiskupa Hosera, że według genderystów człowiek istnieje dla orgazmu.
Pozostajemy w temacie, ale zmieniamy front. Spokojnie, dalekiej podróży nie będzie. Oto co na temat neomarksizmu, którego dopatrują się w gender biskupi, pisze na łamach internetowej Wyborczej Adam Leszczyński. Marksizm zakładał jeszcze pewną wizję historii, według której kierunek zmian społecznych jest z góry znany, czyli wszystkie społeczeństwa dążą do komunizmu w bliżej nieokreślonej przyszłości. Wszystko to było herezją dla Kościoła, bo zakładało, że religie, w tym katolicyzm, są tylko produktem pewnej fazy historycznego rozwoju, a nie czymś niewzruszonym, świętym i danym od Boga. Innymi słowy, komunizm był dla Kościoła zły, ponieważ wymagał od niego rozwoju, dopóki nie zeżre własnego ogona i nie dokona implozji. Nie dlatego, że wymordował miliony ludzi na całym świecie. Nie dlatego, że zwalczał Boga systemowo. Nie dlatego, że walczył z Kościołem na wszystkie możliwe sposoby. Nie dlatego, że skłaniał ludzi do największych możliwych upodleń. Nie dlatego, że odbierał im wolność. Nie dlatego, że likwidował solidarność i niszczył całe społeczeństwa. Nie. Komunizm był zły, ponieważ wymagał rozwoju. Oto, co o Kościele wiedzą na Czerskiej. Do dziś marksizm jest dla Kościoła wrogiem, chociaż to doktryna już mało popularna. Ideologia gender, jak mówią biskupi, albo badania nad płcią kulturową, jak to nazywają same specjalistki i specjaliści od gender, zajmują się zupełnie czymś innym. Czytelniej się już nie da. Są specjaliści w danej dziedzinie oraz biskupi. Są intelektualiści, eksperci i nienawistna kasta gerontów. Sympatyczne jest to, że główną tezą artykułu jest specjalne dobieranie przez hierarchów odpowiednich terminów, dlatego że oni podobno wiedzą, że słowo ma ogromną moc. Jak widać, dziennikarze również to wiedzą. I na koniec krótka wzmianka. We Wproście jest wywiad z Johnem Davisem, to jest watykanista, autor książki Dziennik Watykański. Jeszcze dziś wieczorem będę miał tę książkę w swoich rękach, a w przyszłym tygodniu spodziewajcie się recenzji. Póki co mam raczej mieszane uczucia, ale widać z daleka, że jest to rozmowa ze specjalistą. Póki co przytoczę Wam jeden fragment z tego wywiadu. Słyszał Pan, że Józef Wesołowski, były nuncjusz apostolski na Dominikanie, wykorzystujący seksualnie dzieci, spaceruje po Watykanie? Może Pan go widział? Nie, nie widziałem. Facet pracuje w Watykanie od 30 lat. Zajmuje się łażeniem po Watykanie i wynajdywaniem smaczków. Zna każdy kamyczek na placu Świętego Piotra. Jest niezależny, nie ma powodu, żeby komukolwiek pomagać, a mimo to twierdzi, że Józefa Wesołowskiego nie widział. Od 9 miesięcy nie natknął się na tego, który podobno bezkarnie sobie popyla po Watykanie rowerem, swobodnie niczym ojciec Mateusz. Ech, głupi watykanista. Nie czyta polskiej prasy. To tyle na dzisiaj. Dzięki za Twoją uwagę. Zapomnij o łapkach w dół, ale pamiętaj o łapkach w górę, komentowaniu, subskrypcji, udostępnianiu całej reszcie. Zachęcam do nagrywania własnych autorskich wstępów, które jak zwykle pojawią się na początku odcinka. A teraz Vox Populi. Widzimy się za tydzień.